Witam, ja nazywam się Kamil Brzeziński i w dzisiejszym filmie chciałbym zrecenzować dla Was tablet, właściwie to nie tablet, tylko notatnik elektroniczny ReMarkable 2, który niedawno wszedł do sprzedaży. Zapraszam na film. Zacznijmy może najpierw od garści informacji takich technicznych, żeby powiedzieć Wam, czym to jest. ReMarkable to nie jest tablet, to jest urządzenie z ekranem eink, czyli elektronicznego papieru. Ma około 10 cali, dokładnie bodajże 10,3 i całkiem przyjemną rozdzielczość, bo aż 226 punktów na cal, czyli tam 1872 na 1404, czyli całkiem przyzwoita rozdzielczość, ale to nie jest tutaj najważniejsze. Ma dosyć szybki procesor, 1,2 GHz, dwurdzeniowy, ma RAMu właściwie tyle, ile trzeba, czyli 1 giga, 8 giga do przechowywania naszych dokumentów, które możemy też przesyłać do chmury i o tym za chwilę powiem. Samo urządzenie nie jest małe, bo ma około 19 cm na 25 i grubość, samo urządzenie bez etui ma grubość 4,7 dokładnie. Ja może wyjmę je z tego magnetycznego etui. O tym etui też za chwilę opowiem. Proszę, zobaczcie, to urządzenie jest bardzo cienkie. Jest właściwie cieńsze od klasycznego ołówka. To jest rysik, o którym też za chwilę więcej Wam opowiem. Także jest małe, fajne, przyjemne. Ma wbudowany Wi-Fi w obu standardach, czyli 2,4 GHz i 5 GHz, więc połączymy się właściwie z każdą siecią domową czy biurową. Ma tutaj gdzieś na dole takie gniazdo USB-C, którym podłączymy urządzenie do komputera, ale też je naładujemy. USB-C to jest nowy standard, który na rynku coraz lepiej sobie radzi, coraz więcej producentów tego standardu używa. No i na górze mamy wyłącznik i właściwie to jest całe urządzenie. Ekran, wyłącznik, gniazdo USB-C i rysik. I o rysiku powiedziałem, że trochę Wam opowiem. To nie jest podstawowy rysik, to jest wersja zaawansowana. Zaawansowane można poznać po tym, że jest koloru czarnego, a nie szarego i z tyłu ma gumkę. Ta gumka jest wirtualna, ale zmazuje świetnie. Za chwilę Wam pokażę dokładnie, jak to działa. Rysik jest pasywny, czyli on nie wymaga żadnego ładowania, żadnych baterii, po prostu go używamy. I końcówki, które tutaj są, one są wymienne. W zestawie dostajemy kilka końcówek, no bo się ścierają, jak piszemy dużo, czy rysujemy dużo, to niestety będą się ścierać. Powiedziałem, że powiem coś o etui. Standardowo dostajemy w zestawie takie etui wsuwane, tak oni to nazywają folio, to jest book folio i to jeszcze wersja premium.
skórzana, jest dostępna w kilku kolorach, jest, tak jak powiedziałem, taki zaczep magnetyczny, bardzo solidnie tutaj się trzyma, mi ani razu nie wypadł, no i chroni przede wszystkim z obu stron nasze urządzenie. Taki zestaw nie jest tani, ale o cenie powiem Wam na samym końcu. Czym jest ReMarkable 2? To jest w ogóle druga generacja urządzenia, która charakteryzuje się tym, że bateria wytrzymuje na kilka tygodni. Producent zarzeka się, że czas pracy na baterii jest trzykrotnie większy od poprzednika, jest dwa razy bardziej responsywny i do tego jeszcze cieńszy, więc wychwalają go jak mogą. Urządzenie jest ciekawe. Ja go używam głównie do sporządzania notatek i już Wam pokazuję ekran tego urządzenia, żebyście wiedzieli, jak to działa. Włączamy urządzenie przyciskiem na górze i pokazuje nam się ekran startowy, w którym to mamy dostępne wszystkie nasze notesy. Możemy oczywiście wejść w menu, otworzyć sobie PDF-y, które możemy sobie wgrać. W PDF-ach fajnego jest to, że można sobie robić na nich adnotacje, to za chwilę Wam pokażę. I ma też e-booki, ja w tej chwili czytam akurat jednego e-booka, to jest w formacie EPUB, czyli bardzo popularnym, praktycznie każda księgarnia internetowa obsługuje ten standard, z wyjątkiem Amazona, oni mają swoje czytniki. Jeżeli wejdziemy w ustawienia, to zobaczymy nasze konto, zobaczymy wersję oprogramowania, którą można aktualizować też poprzez Wi-Fi. Zobaczymy sobie w baterii procenty, włączymy sobie też autosleep, czyli po 20 minutach ma się sam wyłączyć. Zobaczymy stan naszej pamięci wbudowanej. Jak widzicie, z 8 giga, których wspomniałem, dostępnych jest tylko 6,41, resztę zajmuje nam system operacyjny. Możemy sobie też zabezpieczyć to urządzenie hasłem, no bo tutaj możemy trzymać różne notatki, też firmowe. Chcielibyśmy mieć pewność, że to jest bezpieczne. I teraz najfajniejsze, rozpoznawanie pisma odręcznego. Mamy do wyboru masę różnych języków. Oczywiście pokażę Wam, jak działa język polski, bo prawdopodobnie dla Was ten język będzie najważniejszy, najciekawszy. Niestety samo urządzenie w języku polskim nie potrafi się z nami porozumiewać. Ustawiamy sobie też jeszcze, czy jesteśmy lewo-praworęczni, wielkość czcionki, no i mamy ostatnią opcję, czyli pomoc. Tutaj są też informacje o copyrightach. Zobaczmy sobie e-booki. Jak otwieramy sobie dowolnego e-booka, to przesuwamy kolejna następna strona, po prostu przesuwając palec w jedną bądź w drugą stronę. I na e-bookach, uwaga, możemy sobie zaznaczać, możemy sobie oznaczać, możemy sobie highlightera używać, żeby określać, podkreślać różne słowa czy całe zdania. Proszę bardzo, działa to bardzo, bardzo ciekawie. Teraz pokażę Wam, jak użyć od razu gumki. Proszę bardzo, ścieramy tego highlightera i już zniknął. Możemy się zawsze cofnąć. No i w e-bookach, tak jak powiedziałem, mamy dostępne adnotacje. Potem Wam pokażę dokładnie wszystkie opcje, które są tutaj urządzenia, jak będziemy robili notatki. Te same adnotacje dostępne są na PDF-ach. Takiego PDF-a z adnotacjami możemy sobie wyeksportować i po zaznaczeniu jakichś tam opcji, eksportując, widzimy dokładnie te nasze oznaczenia. Teraz akurat ołówkiem takim mechanicznym oznaczałem, ale mogę tutaj sobie oznaczyć coś pędzlem, więc bardzo ciekawa, fajna naprawdę i przydatna przy okazji opcja. Wychodzimy z dokumentu, przesuwając palcem z góry na dół. Dosyć proste, intuicyjne i wygodne. Dobra, ale powiedziałem Wam, że pokażę Wam notesy. No tutaj na przykład są rzeczy, które rysuje moja żona na Remarkable. No, robi to ogromne dla mnie wrażenie. Efekty prac. Wygląda to super. Też tutaj są różne strony, więc mamy różnego typu rysunki na konkretnej, osobnej stronie. Ja może zrobię nowy notes. Możemy wpisać sobie jego nazwę. Mamy do tego klawiaturę ekranową, która nie jest zbyt responsywna, w sensie można jej naprawdę zarzucić sporo. I teraz tak, zobaczmy sobie templatki, czyli szablony, jakie mamy dostępne. Mamy oczywiście biały ekran dostępny, mamy storyboardy, gdzie możemy coś narysować i podpisać to. Przydaje się to przy prezentacjach chociażby. Możemy tworzyć sobie checklisty, możemy sobie naprawdę wybrać sporo z gotowych templatek. Templatki są oczywiście poorganizowane według typów, czyli mamy gridy, mamy Life Organize, mamy Creative, no i mamy po prostu linie. Więc możemy sobie na przykład zrobić, weźmy sobie line small, czyli małe linie, stwórzmy dokument. No i proszę bardzo, teraz mamy moduł notatek. I tutaj po lewej stronie jest takie kółeczko, gdzie właśnie znajdziemy sposób, właściwie pióro, czy też długopis, którym chcielibyśmy rysować, grubość, Możemy też używać gumki, możemy robić zaznaczenie, możemy przybliżać i oddalać. I teraz tutaj mamy Live View, czyli to, co będziemy rysować, będzie widoczne na komputerze. Mamy Send by Email, czyli dokument zostanie wysłany mailem, może być wysłany w wielu różnych formatach, za chwilę Wam to pokażę. I mamy też warstwy. Warstwy są takie same jak w programach graficznych, czyli możemy na warstwach pracować zupełnie oddzielnie. No i możemy też dokładać sobie nowe strony. Ale wróćmy do pisania. Zanotujmy może coś ciekawego. O, tylko nie. Czy może kaligrafii, medium, no to nie jest ach, widzicie, jak brzydko piszę. Chciałem napisać to zwykły. To nie jest zwykły tablet. Jak widzicie, to nie jest jakoś super czytelne. Czytelnie zdecydowanie będzie długopis. Zróbmy jeszcze cieniutką linię. To nowoczesne urządzenie do notatek. No, powiem Wam, że napisałem to bardzo brzydko. Trochę celowo, żeby Wam pokazać, jak sobie z tym poradzi system. To nie jest zwykły tablet, to nowoczesne urządzenie do notatek. No, jak widzicie, mimo bazgrania naprawdę świetnie sobie radzi. Przede wszystkim na szczególną uwagę tutaj zasługuje słowo nowoczesne, które jest bardzo nieczytelnie napisane, a jednak to, jak widać, system sobie z tym poradził. To, co chciałem Wam pokazać w warstwach, to właśnie dodajmy sobie warstwę. I teraz na tej warstwie zrobimy sobie oznaczenia. Dlaczego na warstwie robię oznaczenia? Dlatego, żeby potem usuwając, usuwała mi się tylko warstwa z oznaczeniami, a nie warstwa z tekstem. Teraz zobaczcie, jestem na warstwie z tekstem, oznaczenie mi zostanie, a tekst się usunął. Gdybym to zrobił na jednej warstwie, no to kasowałbym od razu wszystko, co łatwo mogę Wam pokazać. Zobaczmy, zaznaczmy sobie urządzenie highlighterem. No i teraz kasujemy, czyli usuwa nam się wszystko. Dla mnie to rozwiązanie jest genialne. Przede wszystkim świetne jest to, że on jest bardzo responsywny. No zobaczcie, jak to szybko reaguje na napisanie. Weźmy ten pencil, czyli ołówek, proszę bardzo, nawet widać takie od ołówka tutaj ślady, które normalnie ołówek by zrobił, więc responsywność tego urządzenia jest naprawdę rewelacyjna. Po prostu piszemy jak po zwykłej kartce. Niczym to się właściwie od kartki papieru nie różni. No i oczywiście możemy sobie też zaznaczać jakieś fragmenty, na przykład chcielibyśmy zaznaczyć sobie ten fragment tutaj, weźmy go trochę, o, możemy go teraz sobie powiększyć, możemy go sobie przesunąć, także możemy go sobie skopiować. No, bardzo ciekawe, fajne możliwości. No, nie chodzi to super płynnie, jak widzicie, trochę mocy wymaga, ale według mnie działa bardzo, bardzo przyzwoicie. Wróćmy teraz do ołówka. Może nie ołówka, tylko weźmy na przykład pędzel. Możemy ustawić grubość tego pędzla, ale możemy też ustawić jego odcień, na przykład szary, na przykład czarny, proszę bardzo. Więc to wszystko jest tutaj dostępne. No, kaligrafii pen mi się bardzo podoba, bo można pięknie kaligrafować, proszę bardzo. Więc bardzo, bardzo fajnie naprawdę to działa. Mówiłem, że pokażę wysyłanie przez maila, więc możemy sobie wybrać format. Mamy do dyspozycji PDF, PNG oraz SVG, <clears throat> czyli takie najbardziej standardowe formaty. <clears throat> PNG no to jest wiadomo obrazek, SVG i PDF to są pliki, z którymi jeszcze coś będziemy mogli na komputerze potem zrobić. No SVG to jest format w ogóle wektorowy, więc mamy pełną możliwość edycji. I to nam wyśle maila bezpośrednio na naszą skrzynkę. Co ciekawe, można też podłączyć ten tablet do komputera poprzez kabel USB-C. Jest do tego specjalne oprogramowanie, które naprawdę świetnie, świetnie sobie radzi. Widzimy wszystkie pliki, które są na urządzeniu, możemy też łatwo przeciągnąć, upuścić pliki, które chcielibyśmy wgrać bezpośrednio na ten notatnik. Więc wszystko jest proste, przejrzyste i naprawdę bardzo wygodne. Można też się synchronizować z rozwiązaniami chmurowymi, chociażby z Google Drive'em, więc jest to bardzo wszechstronne urządzenie, które może służyć nie tylko do notatek, ale też do szkicowania, rysowania. Mi się bardzo przydaje na różnego typu spotkaniach. I powiedziałem na koniec, że zostawię kwestię ceny. Samo urządzenie kosztuje 400 euro, to jest cena w momencie publikacji tego filmu, ale ten zestaw, który ja mam, czyli z tym premium rysikiem i jeszcze skórzanym etui, kosztuje 600 bodajże 50 euro, czyli prawie 3000 złotych. Jest to bardzo drogie urządzenie, bo za tą cenę możemy mieć właściwie iPada.
Tylko że iPad jest urządzeniem, które może Was rozpraszać, czyli robicie sobie notatki, w tym czasie wyskoczą Wam jakieś powiadomienia, będziecie chcieli przełączyć aplikację. Tutaj mamy pełne skupienie tylko na robieniu notatek, czy tylko na szkicowaniu. I to jest chyba największa zaleta właśnie tego urządzenia, plus czas pracy na baterii. Tak jak powiedziałem, to są tygodnie przy założeniu, że z tabletu czy tam z tego notatnika korzystamy około 2-3 godzin dziennie. Także dla mnie rewelacja. Otóż z urządzenia korzystam już kilka tygodni, jestem bardzo zadowolony i generalnie spokojnie mogę śmiało polecić, jeżeli ktoś rzeczywiście potrzebuje elektronicznego notatnika, chce przestać korzystać z papieru i być nowoczesny. Dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ten film do końca. Zapraszam do subskrypcji kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je koniecznie w komentarzach i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!